Cześć, jestem Michalina. W ruchu Światło Życie w sumie będę już niedługo 10 lat. I bardzo chciałabym Wam powiedzieć o w sumie takich moich początkach, zwłaszcza że ruch Światło Życie był miejscem, w którym się nawróciłam i w którym mogłam poznać Pana Jezusa. W sumie same moje początki tego, jak Pan Jezus zaczął mnie przyciągać, były dość ciekawe. Wyglądało to tak, że w 2013 roku zaczęłam się przygotowywać do bierzmowania i moim wielką taką moją potrzebą było to, żeby się wydostać z mojego wspaniałego Wołomina i dostać się do dobrego liceum w Warszawie. Więc taka łatwa szóstka by się przydała na świadectwie, w sensie robi dużo roboty. I taka szóstka z religii? Ale super. Także mówię, dobra, będę po prostu najwspanialszym teraz katolikiem, mimo tego, że z kościołem nie miałam za wiele wspólnego w tamtym czasie, ale po prostu teraz będę idealna. Więc zaraz miało się zacząć przygotowanie do bierzmowania, dostałam indeks, mówię, dobra, teraz idę i po prostu jest mnie w tyle w kościele, jak nawet żadnej po prostu babci, która tam przychodziła. No i zaczęło się od tego, że rzeczywiście chciałam się pokazywać w tym kościele, chodziłam, zaczęłam wreszcie chodzić na mszę, mimo tego, że praktycznie tego nie było. W sensie dla mnie nawet jakieś takie rekolekcje szkolne były takim momentem, kiedy mogłam sobie zrobić 3 dni wolnego. Więc jakby mnie zupełnie wiary w moim życiu nie było. No i nagle zaczęłam się pojawiać i wyglądało to tak, że zaraz miał się zacząć październik, zaczął się różaniec, my mieliśmy chyba być 5 razy, zebrać podpisy w indeksie, a ja tak zaczęłam chodzić i zaczęłam chodzić i zaczęłam chodzić. I gdybym się nie rozchorowała, to pewnie byłabym codziennie, byłam wtedy 26 razy w ciągu 31 dni października, bo była taka super atmosfera i po prostu, ja nie wiem, w sensie chyba zakochałam się wtedy w tych babciach, które jakby śpiewały razem ze mną ten różaniec albo odmawiały go ze mną i po prostu jakby poczułam taką moc i taką ogromną jedność i jak sobie patrzę z perspektywy czasu, to było chyba takie pierwsze doświadczenie wspólnoty w Kościele i takiego zjednoczenia z Chrystusem. Ale po jednym takim różańcu złapał mnie taki ksiądz Rafał, który był wtedy u mnie w parafii i powiedział, że on musi ze mną porozmawiać. No i potem okazało się, że jak już ze mną rozmawiał, że on mnie zaprasza do wspólnoty, a że jest taka jakaś wspólnota młodzieżowa, może bym przyszła, bo on widzi, że jest mnie dużo w kościele. Mówię, wow, zrobiłam dobrą robotę, widać mnie w kościele, na pewno będzie ta szóstka z religii. Mówię, pójdę, jak będę we wspólnocie, to tym bardziej zasłużę na tę szóstkę. Mówię, no po prostu ekstra. Ale no jakby z takich powodów tam szłam. Jakby cały czas kierowała mną pycha i taka potrzeba po prostu wydostania się z mojego cudownego Wołomina i pójścia gdzieś dalej.
Tylko że już pierwsze spotkanie mnie niesamowicie zaskoczyło. Ja miałam wtedy bardzo kiepską relację u siebie w klasie i jakby nie spodziewałam się tego, że jak przyjdę i będą tam ludzie, to że będą to jacyś tacy ludzie nastawieni przyjaźnie do mnie. Jakby raczej się spodziewałam tego, że każdy będzie jakoś tak sobie, że nie będzie tam absolutnie nic wspólnotowego. I jakby to było dziwne. Spodziewałam się jakichś takich, wiecie, oazowych dziwaków? W sensie nawet nie wiedziałam wtedy oazowych, po prostu kościelnych. No jakby co może być ciekawego w człowieku wierzącym, przynajmniej z perspektywy osoby niewierzącej. A po prostu takie ciepło, taka niesamowita miłość mnie zaskoczyła i to, że ja się poczułam od samego początku po prostu u siebie, mimo że w tamtym czasie bardzo czegoś takiego nie czułam. I to było coś niesamowitego. I rzeczywiście pierwsze takie momenty moje były nastawione jakby w momencie, w którym już przestałam patrzeć tylko na to, że ja potrzebuję tej szóstki z religii, były nastawione na to, że ludzie są ekstra. I dopiero od tego momentu zaczął mnie pociągać jakoś sam Pan Jezus. I to dopiero było niesamowite, bo ja wtedy byłam człowiekiem z racji tego, że jakby zupełnie nie byłam wierząca wcześniej. Byłam chyba po przerwie jakiejś 6-7-letniej od ostatniej spowiedzi, w sensie pewnie byłam w okolicach swojej pierwszej komunii i to była jedyna rzecz. Więc w momencie, w którym Pan Jezus zaczął mi pokazywać, że ja jestem też tam dla Niego, to bardzo zaczęło mi to przeszkadzać, że jakby, że ja dalej nie jestem u tej spowiedzi. Tylko że był we mnie tak ogromny strach, bo byłam przekonana, że jak tylko podejdę do konfesjonału, to zaraz po prostu ksiądz wyskoczy na mnie, zacznie na mnie wrzeszczeć i po prostu powie, że tak, że mam spadać, bo pewnie jak tylko przekroczę próg kościelny, to powinnam się zacząć palić, taki ze mnie grzesznik. I pojechałam na swoje pierwsze rekolekcje w ferie. Byłam wtedy jakieś 4 miesiące we wspólnocie. To była oaza ewangelizacji. I wiedziałam, że to już jest taki moment, że jeżeli ja wtedy nie pójdę do spowiedzi, to po prostu mnie zaraz w tym ruchu nie będzie. I po prostu nie. I chyba to było takie pierwsze doświadczenie rzeczywiście prawdziwej miłości Pana Jezusa, bo po prostu zaryczana z pewnie jakimś zbliżającym się atakiem paniki poszłam do tej spowiedzi. I mówię, że mnie nie było z 6 lat u spowiedzi. I usłyszałam takie słowa, które wiedziałam, że jakby chyba było pierwszą rzeczą, którą Pan Bóg do mnie powiedział, przynajmniej taką, którą ja do siebie dopuściłam. Bo ksiądz mi powiedział, to dobrze, że jesteś. I ja miałam absolutną pewność, że to nie były tylko słowa księdza moderatora, który prowadził tę rekolekcję, tylko rzeczywiście to były słowa od samego Pana Boga. I to było absolutnie coś niesamowitego. I wiem, że gdybym nie poszła wtedy do tej spowiedzi, że gdybym nie poszła pewnie konkretnie tego księdza, To wiem, że mogłoby się to skończyć inaczej, a jakby Pan Bóg zaplanował to tak, że wiedział dokładnie, co robi i że chciał mnie w tamtym momencie i że mimo, że minęło od tamtego czasu prawie 10 lat, to On dalej chce mnie w ruchu i chce mnie blisko siebie. I to jest tak, że bardzo często nasza relacja z Panem Jezusem jest burzliwa. Ja jestem tylko człowiekiem i bardzo często upadam. I mamy ostatnio taką, powiedzmy, sporą spinę z Panem Jezusem, bo On dużo mąci teraz w moim życiu, a ja po prostu najchętniej to bym wzięła po prostu stery swojego życia w swoje łapki i porządziła się sama. A On po prostu ma na moje życie trochę inne plany na ten moment. I jakby nauczyłam się tego w relacji z Nim, że mogę Mu powiedzieć absolutnie wszystko. I jeżeli ja po prostu będę z czegoś niezadowolona i coś w Jego planie nie będzie mi się podobało, to ja wiem, że po prostu mogę Mu o tym powiedzieć, nawet jeżeli powiem to trochę bardziej podniesionym głosem, bo jest rzeczywiście moim prawdziwym przyjacielem teraz. Także wiem, że On to zniesie i wiem, że On ma pełną rację i czasami taka nasza kłótnia też bardzo pomaga w tym, żeby jakoś to naprawić. Ale owoce są zawsze. I jest to absolutnie piękne, bo po prostu rzeczywiście wiem, że mam w nim prawdziwego przyjaciela. Rzeczywiście wiem, że jeżeli pozwolę puścić te stery, które najchętniej sama bym trzymała, to on prowadzi mnie do takich rzeczy, które bardzo często są ciężkie, bardzo często są takie, że potrafią mnie złamać, ale jeszcze się nie zdarzyło tak, żeby nie wyszło z tego coś absolutnie przepięknego. I choćby z perspektywy może jakiegoś człowieka, moje życie bardzo często wydawałoby się dość kiepskie i pełne różnych traumatycznych przeżyć, to jakby we wszystkim tym wychodzi tak niesamowicie wiele miłości Pana Boga, którą po prostu On mnie otula na każdą sekundę mojego życia. I to jest absolutnie niesamowite. A zaczęło się od tego, że chciałam mieć szóstkę z religii i chciałam sobie pójść do dobrego liceum. I jak patrzę na to, jakie On ma plany na moje życie, jak bardzo często w tak niesamowity sposób działa i tak niespodziewanie działa, to zachwyca mnie absolutnie zawsze. I za to jestem mu niesamowicie wdzięczna. I za to wielka chwała mu. Chwała Panu. Nie, czekaj, czyli tak, czyli jestem Michalina, jestem tyle w ruchu i tak, i jakby moje świadectwo jest w sumie o tym, jak się zaczęła moja relacja z Jezusem, więc to jest git. I tak, potem o trudnościach, okej, dobra, to też mogę, bo ostatnio się kłócimy sporo z Panem Jezusem, więc to też będzie spoko, więc o tym mogę powiedzieć. I owoce relacji z Nim. Dobra, no to tak, owoce relacji, ostatnio jem dużo borówek, to są dobre owoce relacji z Panem Jezusem.